W minioną niedzielę minister edukacji Barbara Nowacka odwiedziła Jasło. Głównym punktem wizyty szefowej Ministerstwa Edukacji Narodowej było spotkanie z dziećmi i młodzieżą oraz nauczycielami i dyrektorami jasielskich szkół podstawowych. Minister resortu edukacji chętnie odpowiadała na pytania uczniów zgromadzonych w sali audytoryjnej Generatora Nauki GEN. Omówiła przy tym główne założenia polityki oświatowej realizowanej przez państwo. Rozmawiano o zmianach w podstawie programowej, ale również o wynagrodzeniach dla nauczycieli.
Jeżeli mówimy o budowaniu takiej dobrej przyszłości dla młodzieży, poszerzaniu ich wiedzy i pasji, to właśnie taki generator nauki wydaje się idealnym przykładem, jak można wiedzę zdobywać praktycznie. Otóż minister edukacji zajmuje się tym, żebyście Państwo mieli dobrą szkołę, czyli tym, jakie są programy nauczania, jak realizowana jest podstawa programowa, jakie macie podręczniki, jak funkcjonują szkoły. Tym, jak wyglądają szkoły, zajmuje się zazwyczaj samorząd lub jakaś inna instytucja, która szkołę prowadzi. Ale wszystkie potem pytania trafiają do ministra różnego rodzaju. Minister też zajmuje się tym, jak pracują nauczycielki i nauczyciele i mam nadzieję, że ostatnio trochę Państwu lepiej. Tak. To postaramy się, żeby ta tendencja nie spadała. Zajmuje się też tym, żeby i uczniowie ze szkoły wychodzili dobrze nauczeni.
Wcześniej w towarzystwie wojewody podkarpackiej, swoich współpracowników, a także wielu innych gości, minister edukacji zwiedziła poszczególne strefy generatora, w tym strefę ekspozycyjną, strefę kreatywności i mediatekę. W rolę przewodników wcielili się burmistrz Jasła Ryszard Pabian i kierownik generatora nauki GEN Krzysztof Haluch. Jestem pod ogromnym wrażeniem, mówiła minister Barbara Nowacka. O tym, że w mieście Jaśle powstało takie miejsce, dowiedziała się od dyrektora Departamentu Komunikacji Ministerstwa Edukacji Narodowej Kacpra Lawery, pochodzącego z Jasła, absolwenta pierwszego liceum ogólnokształcącego. Obiekt zrobił na Barbarze Nowackiej olbrzymie wrażenie, o czym nie omieszkała wspomnieć podczas spotkania z dziennikarzami.
Niedziela w Jaśle, gościnne Podkarpacie i wspaniały generator nauki. Bo edukacja to przecież nie tylko szkoła, ale to też samorządy, które inwestują w rozwój. I generator nauki jest cudownym przykładem na to, jak wspaniale można młodzież zachęcać do aktywności, do zdobywania wiedzy, jej pozyskiwania. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem, jak W gmachu zresztą dawnej szkoły podstawowej powstało miejsce, które jest absolutnie lokalną perłą, przede wszystkim inspirującą młodych do zdobywania i pozyskiwania wiedzy, zresztą nie tylko młodych. Przed chwileczką miałam też spotkanie z młodzieżą ze szkół podstawowych i nauczycielkami, i nauczycielami. A uprzedzając Państwa pytania, głównie pytali o prace domowe młodzi, a z nauczycielami rozmawialiśmy chwilę o wynagrodzeniach, bo jak Państwo wiecie, większość samorządów już od 1 marca wypłaciła wynagrodzenia nauczycielskie zgodnie z deklaracjami rządu Donalda Tuska, podniesione o 30% dla nauczycieli mianowanych i dyplomowanych i o 33% dla nauczycieli początkujących. Przy czym przychodzi też wyrównanie od stycznia, co jest naprawdę dobrą, oczekiwaną zmianą. My żeśmy obiecali nauczycielkom i nauczycielom poprawienie prestiżu zawodu i to się właśnie dzieje.
Jak podkreśliła minister Barbara Nowacka, dyskusje dotyczyły również odchudzonej podstawy programowej o 20% i jest to konieczne do przeprowadzenia. Zmiany dotyczące podstaw programowych wejdą w życie od 1 września, a prace domowe nie będą zadawane już w kwietniu. Zapowiedziała również, że od 1 września w klasach od 1 do 3 będą odbywać się zajęcia z pierwszej pomocy. Ministerstwo we współpracy z Fundacją WOŚP przeprowadzi szkolenia w tym zakresie.
Podstawa programowa zostanie odchudzona o 20%. To jest zmiana konieczna, zmiana, która i dla naszych poprzedników też była w sposób oczywisty do wykonania. Trwały prekonsultacje na dokumentach eksperckich. Niedługo, w ciągu kilku dni zobaczycie Państwo, tygodni zobaczycie dokument ministerialny, który będzie już niósł tę proponowaną przez ministerstwo zmianę w podstawie programowej. Na pewno będzie szczuplejsza. Nie zmieniamy w tej chwili podręczników, ponieważ zmiana podręcznika, żeby on był dobrze przygotowany, musiałaby potrwać około roku, a zmian szkoła potrzebuje natychmiast, potrzebuje ich jak najpilniej, również dlatego, żeby dzieciaki mogły dobrze przygotować się do egzaminów ósmoklasisty. Te zmiany, o których mówię, dotyczące podstaw programowych wejdą w życie od 1 września, a zmiana dotycząca prac domowych wchodzi w życie w kwietniu. Dla nauczycieli jest oczywiste, że podstawa musi być odchudzona, bo oni też nie nadążali z materiałem. Stąd takie błędne koło, które się robiło, czyli duże wymagania, co musi przerobić nauczyciel, nauczyciel próbujący przerobić nadmiar podstawy, nadmiar materiału, uczeń, który w domu miał nadrabiać, więc żeby nadrobić w domu, co robią? Korzystają z korepetycji ci, których na to stać, a ci, których na to nie stać, po prostu wypadają coraz gorzej i gorzej. I znowu nauczyciel, który nie jest w stanie podciągnąć uczniów, Bo musi gonić za podstawą programową. Nauczyciele rozumieją, akceptują te zmiany. Oczywiście do tego też będą dostosowali swój program nauczania do tej zmienionej podstawy, ale oni są na to gotowi, bo doskonale wiedzieli, że w takim trybie, z taką ilością materiału nie da się dobrze pracować z dzieckiem. A celem nauczycielki, nauczyciela jest to, żeby uczeń wyszedł z jak najlepszą wiedzą, żeby ją zrozumiał, a nie żeby miał odhaczone kolejne punkty. I to punkty często, jak mówią eksperci, niepotrzebne, bo coś chyba jest nie tak, że uczeń musiał znać szczegółowo budowę liścia, a nie umiał rozróżnić dębu od klonu. No to ten proces nauczania musi jednak wrócić na tory, w których nie wiedza wyłącznie wtłoczona, wymagana, przetestowana będzie, ale będzie to wiedza, którą można potem wykorzystać, która będzie wiedzą absolutnie praktyczną, użyteczną i pozwoli iść dalej z materiałem, a nie po raz 17, 18 przerabiać z młodzieżą rzeczy, które później w tym dorosłym życiu okazują się kompletnie niepotrzebne, a te rzeczy najpotrzebniejsze gdzieś znikają. Jeszcze jedna rzecz, również od 1 września w klasach 1-3, a propos rzeczy praktycznych, będziemy współpracując razem z Fundacją WOŚP prowadzili zajęcia z pierwszej pomocy. WOŚP przeszkoli nauczycieli, a w klasach 1-3 dzieci będą miały w sumie wymiar 12 godzin, że nauczą się pierwszej pomocy, bo to jest potrzebne, to jest praktyczne, to jest rzecz, którą każdy obywatel, obywatelka powinni umieć.
O zdanie na temat wizyty minister edukacji w naszym mieście zapytaliśmy również burmistrza Jasła.
Cieszę się, że Jasło jest doceniane jako to miasto, gdzie robi się wiele dla edukacji. Mówię edukacji, bo mówimy o tej nie tylko oświacie, ale właśnie o tym, co prezentujemy, mamy do zaprezentowania w Generatorze Nauki GEN. To przedsięwzięcie, które ma służyć rozwijaniu wiedzy, zachęcaniu do nauki i cieszę się, że znaleźli się ludzie, którzy pani minister o tym wspomnieli. Akurat Jaślanin, który pracuje w kancelarii ministerstwa, jest tam dyrektorem, podpowiedział, dziękuję za to. Dzięki temu mogliśmy pokazać to, co robimy w mieście. Niewątpliwie to jeden z przykładów, które są rzadko na terenie kraju spotykane. Jesteśmy na pewno prekursorem w tym zakresie, a to, jak chętnie różne grupy, nie tylko dzieci, ale i dorośli korzystają z generatora nauki, to chyba najlepszy dowód, że pomysł był trafiony.
Pani minister, na trasie pani wizyty znalazło się Jasło. Dlaczego to miasto?
Bo Jasło ma wspaniały generator nauki, bo Jasło to miasto, w którym dzieje się dużo rzeczy, gdzie dobrze funkcjonują szkoły, gdzie jest sprawny samorząd i miasto, które po prostu jest miastem przyjaznym edukacji. Zresztą widać, jak Podkarpacie się zmienia i jak ta tendencja Dbania miast o edukację jest coraz, coraz bardziej ważna, coraz bardziej widoczna i bardzo dziękuję za zaproszenie. Zresztą też moi współpracownicy bardzo namawiali, żebym do Jasła przyjechała, a są też stąd z okolicy.